Najdziwniejsze miejsca na Ziemi. 5. Salar de Uyuni, Boliwia. Salar de Uyuni to największa solna równina na świecie, rozciągająca się na obszarze około 10 tysięcy kilometrów kwadratowych. To miejsce jest niezwykłe ze względu na swoją płaskość oraz ogromne lustro, jakie tworzy się podczas pory deszczowej. Kiedy woda pokryje powierzchnię soli, stworzy unikatowy efekt odbijający niebo, tworząc wrażenie, że jesteś na krańcu świata. 4. Wzgórze Rydzowe, Chiny. Wzgórze Rydzowe, znane również jako Wzgórze Krwi, to niewielkie wzgórze w prowincji Gansu w Chinach. Jego nazwa pochodzi od czerwonego koloru gleby i roślinności, która tworzy wyjątkowy krajobraz. To miejsce jest jednym z najbardziej malowniczych na świecie, z czerwonymi, pomarańczowymi i złotymi warstwami, które sprawiają, że wydaje się niemal nierealne. 3. Jezioro Hillier, Australia. Jezioro Hillier znajduje się na wyspie Middle w Australii. To słone jezioro zaskakuje intensywnym różowym kolorem wody. Przyczyna tego niezwykłego zabarwienia nie jest do końca znana, ale naukowcy sugerują, że może to być efekt obecności mikroorganizmów. Niezależnie od przyczyny, to jezioro przyciąga uwagę turystów z całego świata. 2. Dolina Śmierci, USA. Death Valley to jedno z najgorętszych miejsc na Ziemi, położone na terenie Kalifornii i Nevady w USA. To obszar pustynny, znany z ekstremalnie wysokich temperatur latem. Jednak oprócz surowego klimatu, Dolina Śmierci fascynuje krajobrazem, który obejmuje solniska, kolorowe góry i formacje skalne, takie jak Zabriskie Point. 1. Cieśnina Beringa, Rosja i USA. Cieśnina Beringa to geograficzne połączenie między Rosją a Alaską. Co ciekawe, oddziela one dwa kontynenty tylko na odległość około 80 kilometrów. W przeszłości, w okresach zlodowacenia, ta cieśnina była lądowym mostem, którym przemieszczali się ludzie i zwierzęta między Azją a Ameryką Północną. To historyczne miejsce jest fascynującym świadkiem geologicznej przeszłości Ziemi.